Cześć wszystkim, Seba z tej strony, witam Was w kolejnym odcinku na naszym kanale Betside, no i zapraszam Was na sobotnią tasiemkę. Tak jest, przed nami weekend, weekendowe mecze, dużo spotkań, dużo będzie się działo, dużo jest też tych imprez do wyboru, dużo lig, wszystkie ligi grają, najlepsze zespoły będą walczyły o kolejne trzy punkty, no i nie mogło zabraknąć tasiemki ode mnie. Także bez zbędnego gadania przejdziemy do tego, co na dzisiaj przygotowałem. Kupon gramy, no bo jak to tasiemka, standardowo u bookmachera Superbet, który w ramach oferty powitalnej przygotował aż trzy tysiące siedemset pięćdziesiąt cztery złote dla nowych graczy, cashback do trzech i pół tysiąca złotych czy dwieście pięćdziesiąt cztery złote we freebetach. Aby skorzystać z tej oferty powitalnej lub dowiedzieć się o niej więcej, zapraszam do opisu, tam będzie link, który Was przekieruje do całej tej promocji. A teraz przejdźmy już do kuponu. Nie będę się rozgadywać nad każdym, y, nad każdą propozycją, nad każdym z tych spotkań, gdyż y, mamy ich tutaj osiem, dziewięć, osiem, ale zaczniemy sobie od spotkań z Ligi Angielskiej. Aston Villa Southampton, gramy czysty win Aston Villa. No jednak jest to zesp-, zespół o wiele lepszy, Southampton jest jedną z najgorszych drużyn w lidze angielskiej, więc myślę, że na spokojnie tutaj wezmą te trzy punkty. Potem mamy Crystal Palace Manchester City i poszedłem w over osiem i pół rzutów rożnych. Obydwa zespoły potrafią robić średnio po cztery pięć rożnych na mecz, no to liczymy, że nawet w okolicy dziesięciu rożnych się to zakręci. Potem mam Brentford Newcastle i mamy obie drużyny strzelą gola, albo over dwie i pół bramki. No, jest to taki mecz z potencjałem na bramki z obydwu stron, także uważam, że i jedna i druga opcja będzie po prostu sensowna na to spotkanie. Potem mamy Betis Barcelona. No, Barcelona aktualnie formę ma taką dosyć w kratkę, ciężko przewidzieć, co się dzieje w ich spotkaniach, jednak bramki dalej strzelają, więc poszedłem w coś dosyć, uważam, że pewnego, czyli że bramkę strzeli Lewandowski lub Rafinha. Potem wracamy jeszcze na chwilę do Anglii, Manchester United, Nottingham Forest i tam poszedłem też dosyć ciekawy typ, czyli w liczbę fauli i poszedłem over dziewiętnaście i pół fauli. Każdy z tych zespołów na mecz potrafi zrobić powyżej dziesięciu dwunastu fauli, także myślę, że ta linia będzie pokryta na spokojnie. Potem odwiedzamy Niemcy, Ligę Niemiecką, Borussia Mönchengladbach kontra Borussia Dortmund. To samo, obie drużyny strzelą gola lub over dwie i pół bramki. Myślę, że to jest ten sam case co przy Brentfordzie, e, i Newcastle. Potem mamy Girona Real Madryt, to jest spotkanie, które nie wiedziałem za bardzo, jak do niego podejść, no bo wiemy, że Real Madryt jest aktualnie trochę w takim dołku, ciężko przewidzieć, co się będzie działo, a Girona z drugiej strony od paru już sezonów, e, jednak zaskakuje i gra dosyć dobrze. Dlatego poszedłem w over rożnych, ale tylko Realu Madryt, over trzy i pół. No i kupon zamykamy czystym zwycięstwem Olympique Lyon. Myślę, że to będzie dla nich tylko formalność, choć są na wyjeździe, ale są aktualnie w dobrej formie. Myślę, że te trzy punkty to zgarną na spokojnie. No i to by było na tyle. Kurs nam przy trzynaście kropka osiemnaście, my gramy za dwadzieścia pięć złotych, a wygrana dalej jest dosyć spora. No i na zakończenie standardowo myślę, że, e, trzeba tutaj zarzucić konkurs. Pięć najszybszych osób standardowo dostanie po dwadzieścia złotych freebeta do bookmachera Superbet, a poprosiłbym Was o podanie dokładnego wyniku meczu Crystal Palace Manchester City. To było na tyle, trzymajcie się i cześć.